Jak wiecie, u nas na S S Tipton załoga jest jak prawdziwa rodzina. I dlatego pragnę wszystkim wam podziękować za przyjście na urodziny każdego urodzonego od marca do czerwca. Przepraszam. Hurra! Tada!
Jedna babeczka dla dziesięciu pracowników?
E, proszę pana, wcisnął pan tam mnóstwo imion.
Mhm.
Kto to jest Maj?
To chyba jest Maja.
Skończył się lukier.
Już jutro mam urodziny.
O, mamciu! Wszystkiego najlepszego dzień wcześniej!
Dzięki.
Proszę pana, takie urodziny są beznadziejne.
Koko, imprezowa panda tu jest.
To tylko sam kostium.
Oeo! Oeo! Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już. Rusza w świat z bratem brat Zack i Cody. Popłyną po przygody. Nie ma to jak statek! Oeo! Cała naprzód, oeo! Aż od masztu po kil. Znów szaleją brat z bratem. Oeo! Co tam ziemia, oeo! Im ocean się śni. Przecież nie ma to jak statek nasz. Ahoj! O tak!
Cześć, Zack. Proszę o kiwi kwiat.
Już się robi. To będzie dwieście dolarów.
Za koktajl? <laughs> Ale zdzierstwo to daj mi szklankę wody.
pięćdziesiąt dolarów.
O wiele lepiej.
No i brameczka! Gdzie mój piosia?
Ludzie, to Sean Kingston!
Ej, bomba! Mobilny system do grania!
Fajnie, co nie? A zobacz gościa lodówkę. Napij się.
Dzięki!
O, daj mu pięćdziesiąt dolców.
Ty, ale za ciężkie.
Ej, jesteś London Tipton.
Tak jest napisane na medaliku. Tatuś mi dał, jakbym się zgubiła. <laughs>
Wow, jaka piękna. Zakochałem się.
Ta, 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 zagramy w coś?
Jak chcesz, ale musimy się śpieszyć, bo gość gra chce iść do kibla.
Cześć, Woody. Cześć, kumplu!
Mam dwa bilety na największą belgijską atrakcję. Idziesz?
Czekoladowa trasa dla zakochanych? Cody, koleś, lubię cię, ale... ale...
E, kupiłem te bilety, gdy byłem jeszcze z Bailey. Jak widać, z nią iść nie mogę, więc pomyślałem, że ty chcesz. To zwiedzanie fabryki czekolady. Są próbki.
Mm. Nie, dzięki. Chcę się zdrowo odżywiać. Długo przyglądałem się sobie w lustrze i zauważyłem, że widzę tylko dwie trzecie siebie.
Cześć, Cody. Idziemy do tej fabryki czekolady?
O, Bailey. Twoja psychika pewnie usunęła to bolesne wspomnienie, ale między nami wszystko skończone.
Tak, pamiętam gburze. Ale chcę zobaczyć tę fabrykę. Jeśli nie jesteś dość dorosły, by ze mną iść, to wezmę te bilety.
E, dorosły? Proszę cię, jeśli ktoś tu jest dorosły, to ja.
Ej, Cody, twój kocysio spadł. Położyć ci go na poduszce?
Nie teraz, Woody. Dobra, ta, jasne, idziemy. Jako dwoje platonicznych przyjaciół, którzy są w ogóle sobą niezainteresowani.
<laughs> Mógłbyś być moim bratem. <laughs>
<laughs> No to narka, siora.
Cześć, Zach!
Cześć.
Siemasz, widziałeś London?
Nie, ale o trzeciej jest teatrzyk kukiełkowy, a London zawsze na niego chodzi.
Dzięki. Wiesz, zawsze chciałem ją poznać i nie mogę przestać o niej myśleć. Chciałbym jej w jakiś sposób zaimponować.
Zaimponować?
A ty wiesz jak? Pieniądze to nie problem.
Moje ulubione